Witamy. W końcu przyszedł falownik, automat do studni. Zaglądamy, co to będzie. Dokupiłem taką redukcję z cali na 3/4. Później pójdzie kolanko na 3/4. No i też redukcja z 1,5 na cal. Jest falownik, ten cały automat, tak jak widać. Zrobię później kilka zdjęć. <coughs> Jest manometr, można regulację od najniższej, kiedy to się załącza pompa, do najwyższej ma się wyłączyć. <clears throat> To po prostu ona będzie mniejsze obroty, mniejsze, większe, coś w tym rodzaju. Zobaczmy, co tu dalej mamy. Instrukcja w języku angielskim. Jedna, druga. I tutaj instrukcja w języku polskim. Tak to wygląda. Pompa, ten włącznik, jakieś naczynko i dojście, nie? I zaraz, znaczy zaraz, nie zaraz, ale zamontujemy to. Na razie to tak to wygląda. Przejdziemy do pompy, pokażę, jak to będzie montować.
Mianowicie tak. To pójdzie ten falownik, automat sterowniczy, kran na górę i zobaczymy, czy to będzie działać. Z tego, co mi wiadomo, to tak, co mi mówili. Pompa się nie męczy, bo tak to jak zapomnimy ją wyłączyć, możemy spalić, a zakręcimy kran. To na razie na tyle. Dzisiaj wiatr, zobaczymy, ile nam da popracować. Tak to będzie wyglądać. To na razie, na ten moment tyle.